Na tym zrzucie słabo tam, nie, dobra, nieważne.
No ja wziąłem, no ale...
A.
Tu są. No. Tu.
No kurwa.
Ja w tunelu jestem.
Dach odpada.
Lecę do tunelu do ciebie, tam od tyłu.
No. Tu macie jak coś. Masz tu, masz, masz kewy i ammo.
O ty kurwo, jeszcze jeden.
Daj, daj Joker trochę kasy.
Ścierwo, na wieży.
Masz. No, lecisz. To leć do nas, do nas leć. Kurwa, nie mogę tego wziąć. To jest. Ja pierdolę. Normalnie nie mogę kupić. Do tunelu, do, czaro, do tunelu.
Lecę.
Gdzie skrzynka? Tu jakieś masz kurobrońki, jakieś S dwa, jakieś pierdoły. Kewów ci dam. Kewy masz. Musimy zaraz wypierdalać. Masz kewy? Tu masz tą skrzynkę.
Nie.
Skrzynka masz tam z tyłu.
Dobra.
No, musimy iść zaraz.
Okej.
No, tędy, bo nie ma strefy. Widziałeś tą skrzynkę? Dobra.
Ta.
Chodźcie tam na, od tutaj do lewej teraz. Tu. Może tamtędy. Joker chcesz iść.
Tu macie surfa.
Ja idę Joker tędy do lewej.
Ja na kiblach już jestem.
No. Gdzieś tu za, za mną, za mną?
Mam nalot, mogę jebnąć na dach, czy co, czy nie?
Tu jebni, no. Tam trochę może. Czyli tak.
Gdzie wy panoczki jesteście?
No tu idziemy zaraz, widzisz. No, no, no Mark.
O kurwa. Wiesz.
Faktorca na dachu siedzą.
Chodźcie tutaj na zielony.
Na babkę, na babkę leci.
Kurwa, tutaj, na, na tym. Na więzieniu.
Jebany.
Lecisz?
Ryzykował?
Strefa do nas z powrotem.
Dobra, lecę na faktorkę.
Strefa do nas jest z powrotem przecież, widzisz? Chuj.
Kurwa, wbiegał tutaj pod faktorkę przed chwilą.
Kurwa, nie? Wyjebie się.
Kurwa. Ale zaraz znowu na pizdę dostanę, kurwa, nie?
Bo to na dachu są, cała ekipa.
Kurwa, się znajdą.
Wiem.
Ja dokładnie jest. No chuj.
Na pizdę dostałem, kurwa, cwele jebane.
Kurwa, nie zabiliśmy go jeszcze.
Spistali kaleka. Jaką mam strefę, ja cię pierdolę. Do chuj szczelił, nie? Idą do mnie już chuje. Kiki ogląda tego kurwa z tego? Playa?
Nie wiem.
Oglądasz?
Kurwa mać. Jas, kurwa, źle się ześlizgnąłem do chuja.
A co robił dziwny?
Hmm.
Kur. Osiem osób. To kurwa. Idę się to chuja bym mu zrobił.
Powiem ci tak naprawdę nie wiem, czy ten rzucenie dymu było dobrym pomysłem, nie?
Dobrym pomysłem. Nie zbiło mnie to. Stary rzuciłem. Tylko tam i drugi mnie pierdolą.
O chuj.
Odpalać od razu?
Tak.
Mhm.
O.
Mhm.
Wycie ruchu pojebany.
Ha, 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 ha.
Włączyłeś.
Hello to you, kurwa.
Zaliczyło mi fragów, skur.
Troszeczkę, kurwa, szacunku. Prosiłbym.
I to biegusiem mi to kurwa to.
Tak jest.
Patrz, ile fragów zrobił Joker, to musisz mieć szacunku teraz dla niego, bardziej przyjemny.
No widziałem kurwa człowieku, chyba ten.
Eh?
Chyba kupił se na Lidlu kurwa.
Posłuchaj, jak chcesz, to ja ci mogę pokazać, jak się gra w grę, kurwa.
Mhm.
Dobra.
Tylko muszę ściągnąć Tomb Raider.
Ale... Ale my kurwa ten.
Ściąg.
W pornosy nie gramy kurwa.
Gacie. Najpierw gacie, gacie ściąg.
A, chyba że tak. No nie, no to szanuję.
No.
To, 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 co racja, to racja, no. Mądrego to warto posłuchać czasami.
Tak, jednak to prawda. Jednak to prawda, nie?
Mhm, mhm.
Kółeczko.
Kuku, kukułka.
My do dupy kutasów nie chowamy jak ty kurwa w grach.
Co ty gadasz?
Tu było czaro?
No.
Ech, powinniście.
Nie, nie.
A próbowałeś?
Czarek, Czarek jak lubisz to sam se to kurwa rób.
No ale próbu- czy, czy próbowałeś?
Ale wiesz, ale nie chcę próbować.
A to skąd możesz
Raz, dwa, trzy.
Na chuj.
wiedzieć, czy ci się to nie będzie podobać? Kurwa, to.
Kurwa.
Na chuj mi to siadło.
No.
Na chuj mam to robić kurwa.
Nie na chuj, tylko chuj w chuj.
Na chuj. Kichuj.
Kich chuj. No. Rozumiesz?
I tyle. W temacie.
Widzisz, Ibisz.
Nie będziemy ci zabierać przyjemności.
Co ty gadasz?
Mhm.
Ja to bardziej już z obowiązku, jak z przyjemności, wiesz?
Mhm, no tak. Z takim ryjem to też tak bym, wiesz.
Polskiego kina.
No nie tak miało być.
Nie, nie dojebałem?
Nie wiem, czy pan wie, że ja w Titanicu miałem zagrać, ale nie zagrałem. Nie wiedziałem. Książę Michał się wykichał, wypierniczył się władca pomazaniec i nie ma odbudowy świątyni i pochwycenia. A Bolek Paliwoda mnie zostawił. Upadłem w onanizm, pornografię i się rozwaliłem. I się niefortunnie wywaliłem. A nie tak miało być. Miało być tysiącletnie Królestwo Chrystusa przebudzenie. Ja miałem być czterdziestym czwartym prezydentem Stanów i mam największą schizofrenię. Miałem być czterdziestym czwartym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Grom miał otoczyć W T, Grom miał otoczyć W T Center, czwarty samolot miał być uwalony. A Jaruzelski, jak dostał objawienie jedenastego, jedenastego października w dziewięćdziesiątym trzecim roku, dostał kamieniem i Bóg zaczął mu objawiać jedenasty rozdział Izajasza, jedenasty rozdział Apokalipsy, ten zamiast baran zatrzymać kurwa księcia Michała, władcę pomazańca, to się modlą za księcia Michała, władcę pomazańca.
Dobra, czaro, wyłącz, wyłącz.
Zamiast przyjść z objawieniem.
Więc pan wie, że ja miałem w Titanicu zagrać. No. Ale to już było. I nie wróci więcej.
Czarek, zaznacz coś.
Zaznaczyłem ciebie.
Zaznacz.
Dla PlayStation, żeby zwrócili uwagę bliżej na twój profil.
Mhm.
Zaznacz. Nie bądź taki.
Kurwa, włącz mapę, będziesz widział.
Ja nie mam marki, to tak wiesz.
Telefon.
Gdzieś ty kurwa zaznaczył. Dobra, chuj, lecimy.
Headquarters, telefon.
Tu zaznaczył.
Posłuchaj, skoro ja tam zaznaczyłem, to tam lecimy, więc nie wiem, po, po chuj ta dyskusja jest.
Mhm, to tam cię wydymałem.
Niepotrzebna i zbędna.
Kurwa. Bi, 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 bi go.
O kurwa.
No nie mów.
No tego się nie spodziewałem.
Jeszcze jeden, kurwa. Jeszcze jeden, nie?
Że na ziemi mnie dojebią, a nie w budynku. Niepotrzebnie za nim leciałem. Trzeba iść kurwa kartę szczytać i chuj. Jak Gibson uczył.
Dobrze, kurwa, jarałem, nie było.
A, wy tu jesteście.
Nie, bo ja jarałem.
No, no, no. Tam się jeszcze napierdalasz z nimi, yy, Joker?
U, tak, no już mnie zajebali.
To dawaj na statek już, jebać.
Dobra.
Torce zrobili sobie na harborze zrzut. Ale dokurwiłem dwa naloty. Jeszcze bunkera.
To gdzie lecimy teraz?
Ja jestem na statku. Kurwa mać, no przecież mówiłem już wcześniej, że lecę na statek, kurwa.
Aha. Byłeś. Wiesz, że są dwa statki tutaj?
A, okej. Myślałem, że widzisz, gdzie jest sapa.
Tutaj na harborze sobie zrobili rzut, duszą się.
Zjebałem.
Na harborze sobie zrobili rzut.
Super.
Niemożliwe, to jest kurwa niemożliwe. Tak przez ścianę mnie rozkurwić. Podjeżdżają mnie. jeden na zero.
No patrz! Plecy, kurwa, no!
Jebany typ. To jest kurwa ten laga, chłopie.
No gdzie my jesteśmy?
Nie no, tam czarok jest przejebany.
No ale co miałem zrobić? Jak ja już drugi raz zginąłem.
Pierdolę.
Nad wodę dawać.
No, uważaj na beczce, bo samej góry siedzi kutas.
Gdybym nie poleciał, to gina.
E, kurwo.
Aha.
Ja normalnie zlagowało mnie. Nic. Ja nie widzę, czy mam kurwa kewa założonego. Pojebane. Wykopała się gierka.
Ale lak.
Też miał laga jak chuj przed chwilą. Idę tam. A, oni tu są, chuja. Idę im zobaczyć, kurwa, co tam się dzieje.
Gdzie my jesteśmy?
Kurwa. Dobra. Piję full.
Siana trochę brakuje, panowie.
Płynę, zadupcam.
Położyłem tam.
Kurwa. Mhm.
Patrz, ile masz skrzyni w A, jest przy sklepie. Nie pierdol, że ta kurwa dalej tam siedzi.
Grabarz. Byłeś po skrytkę Joker tam po prawej?
Japańczyk.
Nie byłem.
Byłam, byłam. Jest za, za, zabrana.
Dobra, ja idę.
Gdzie idziemy?
Nie, poczekaj, idę po skrytkę. Zabrana? Aha, dobra.
Zabrana skrytka, tak, zabrana.
Dobra, słyszałem. Sorry. Kupcie jakiegoś tam, dobra, jeszcze za chwilę.
Spoko, jak za cicho mówię.
O. Muszę tą tylko się wybić. Muszę zrobić to zadanie.
Dobra, gdzie idziemy?
Dobra. Zaliczono. Kurwa, jeszcze to te skrzynki to by przygotował i kurwa bez, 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 bez.
Ja pierdolę, no nic więcej tu nie mogłem wyczynić.
No. Wracaj.
Teraz kurwa to... Lecę do was.
Gdzie idziemy, panowie?
Konie są gdzieś tam. Się tucze.
Tu po murku lata też u góry.
O.
Idę na tunel.
Też.
Nie ja.
Gorąca kurwa.
Kurwa, nie mam...
Co ty robisz, kurwa, w tym sklepie?
Nie mam kewów.
Ty wiedzisz. Masz, masz to, masz, rzucam ci. Idź se tam kup coś jeszcze w tym sklepie. Masz tu kewy, masz. Dałem ci cztery.
Mam już.
I chodź na ten. No i chodź na tunel, szybko.
Sam tu nad nami trzech gości.
Chodź, chodź. O. Tu masz tu jeszcze puść bezpa, puść bezpa, masz. Hajs.
Dzięki. A ty, ty sam nie masz. O!
No widzisz, chłopaku jebany.
Joker na dole czy u góry się na kurwecie z nimi?
Kurwa. W, w łaźni.
Ty, wyszedł z gier z gry, widziałeś to? Widziałeś to, Czarek, tu?
No, zniknął.
Widziałeś jaki chuj?
Tak.
Pierdolony do fraga nie dostałem. A kurwy.
Szczwany.
Kupiłeś tego to B S P, czy nie?
Tak, puściłem przecież już. Mało paliwa ma.
Nie widzę, kurwa.
Kurwa.
No nic nie widać, kurwa, na B S P. Nie puściłeś go, nie ma nic.
Wbieg na dno.
Ja puszczę.
Kurwa.
Masz, teraz. Chuj jebany, wszystko. Kutwa jebana. Tutaj w tym domku jest, ty.
Tutaj jest.
Widzisz? No.
Joker u mnie! Dobra, mam go.
Jest w domku.
Ty, jeszcze jeden? Jeszcze jeden!
Mam go, mam go.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Mam.
Dostał to Czarek.
Aż.
Nie widzę go.
Nie wierzę, nic nie widziałem, też go nie widziałem. Kurwa. Wszystkie plejty mu kurwie ściągnąłem. Niewiarygodne.
Fuck.
Gdzie jesteście? Aha. Kurwa.
Pokaż, pokaż szakal.
Z więzienia wali.
Kurwa.
Iść.
Idę tu do, dołem, chuj.
Ja też idę polutować, bo nie mam nic.
No do kontroli.
Masz plejty tu. Też. Tu masz bronię swoje, nie? A nie, to nie. Otworzone.
Panowie, kontrol pusty.
Ale tutaj masz jakieś ten, Joker.
Czekaj, kupię se.
Masz, tu masz maskę. Jakieś kurwa. Boczka, wespa. Czy chuj.
Panowie, kontrol pusty.
Daj kaszanę, daj kaszanę. Trochę. Jokers. Trochę brakuje. Ciutkę. Kurwa, nie ma tu?
Pod kontrolą wyjebałem torbę.
No kurwa, brakuje coś.
Idę też na kontrolkę do ciebie.
Dobra. Kupuję rzut.
Ja wpadłem do wody.
Cicho jak chuj, co?
No nie ma tu nikogo chyba.
A jest pod sklepem.
Tak
Tak
Ku, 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 kółeczko ma. Tu, tu, tu. E, dwójkę mam. To jakaś kurwa lotka. Nie, jest, tu jest, jest, widzę go, od górki są, od górki.
Zobaczcie, gdzie oni są właśnie. Tu są wszyscy.
Kurwa.
I tu na tych. Na...
Jak napierdala do mnie, oni tu chodzą do nas już.
Aha.
Chodzą.
Plecy.
Co?
No patrz.
Nie wierzę, niemożliwe, kurwa.
Ale jak to jest, kurwa?
Eee, no to to też.
Wypuściłem, wypuściłem nalot. I w tym momencie on mnie zastrzelił.
Jeby, bo
To co, o teraz dopiero ten nalot jebał.
Chińczyki.
To co, może oddać komuś hosta, czy zresetujemy aplikację, bo jest nowy gracz?
Biegł chuj.
Możemy.
Może Szaka ma cross, crossplaya ma włączonego pewnie.
Uważam, że... Ja nie sądzę, że to jest problem. To jaka decyzja jest?
No możemy się zrestartować.
Nice.
Włączony crossplaying.
Dzwonię do tej.
To do jutra, pa.